Jego największe dokonania to oczywiście Teatr Stary w Krakowie. No. Jako aktor wnikliwy i taki wymagający. Nie nudziliśmy się nigdy. Tak, to jest najważniejsze. No. Ten czas tak biegł bardzo szybko. Przyjeżdżałem, spędzaliśmy czas i się okazuje, że została tylko tęsknota za następnym przyjazdem. No. I czekaliśmy znowu. Telefon. A telefony mieliśmy rewelacyjne do siebie. Jak wzywaliśmy siebie, żeby w sytuacjach takich często, kiedy coś tam było nie tak, albo trzeba było energii gdzieś, jakąś energię gdzieś złapać, no to wtedy był telefon od Jana, albo ja dzwoniłem i przez pierwsze minutę było minutę ludzie w tramwaju na ulicy przerażeni. Taki jeden wrzask. Uff, łapaliśmy oddech, no i co? Kiedy będziesz? Jadę.